Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na filmik, który jest bardzo bliski mojemu sercu i bardzo dużo dla mnie znaczy i chciałabym go naprawdę sobie długo na pamiątkę zachować. Otóż chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak yy, powiedziałam mojemu mężowi o tym, że jestem w ciąży i o tym, że spodziewamy się drugiego dzidziusia. Jakimś cudem udało mi się y, siedzieć cicho i nie wygadać się i po prostu wyszłam z domu. Y, musiałam dzisiaj wyjść szybciej, bo mam spotkanie rano w pracy, także y, dobrze, bo nie spędziłam za dużo czasu w domu, tak żeby się móc wygadać. Nie wiem, jak mi się to udało. Ja, się, ja nigdy nie umiem żadnych sekretów trzymać, ale planuję dzisiaj mojego męża zaskoczyć jakoś fajnie z tym testem. W ogóle mi się to nie udało z chłopciem. Totalnie popłakałam się od razu, w ogóle żadne zaskoczenie. Ale teraz chyba nie wiem, przez to, że już mamy jedno dzieciątko, to jakoś tak emocje, znaczy dalej, Boże, jestem taka szczęśliwa, ale nie wiem, jestem w stanie po prostu nie płakać od razu, <laughs> jak tą linię widzę i nie wiem, jakoś się powstrzymać i nie od razu powiedzieć mojemu mężowi, więc muszę coś fajnego wymyśleć. Chciałabym w to jakoś Hubulka wciągnąć, tylko nie zdążę teraz zamówić żadnej koszulki Big Brother ani nic takiego, ale spróbuję może mu sama coś napisać, albo nie wiem, jakoś mu dać ten test do ręki i może jakoś Hubulek, nie wiem, tacie go poda wieczorem, coś, nie wiem, muszę coś wymyśleć. Wracam do domu i, i wymyśliłam, jak zaskoczę mojego męża z tym testem ciążowym, albo ogólnie z informacją, że jestem w ciąży. Więc, jako że Hubercik miał niedawno urodziny i cały czas dostajemy paczki od rodzinki z jakimiś prezentami dla Hubcia, wymyśliłam, że wezmę jakieś stare pudełko z Amazonu, żeby to wyglądało tak jak paczka po prostu. Włożę do niego test, zaadresuję na Huberta i powiem Kamilowi, że przyszedł prezent i że chcę nagrać, <laughs> jak odpakowujemy kolejny prezencik od rodzinki do filmiku urodzinowego Hubcia. Wtedy Kamil nie będzie zdziwiony, dlaczego to się nagrywa. I każę mu odpakować po prostu ten prezent. I jakoś tam muszę zrobić, żeby od razu tego nie zauważył, jak tylko zacznie odpakowywać. I tak, mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Zobacz, dostałem.
Siostrzyczkę dostał? Naprawdę? O, o no.
Zobacz, Hubulku.
O nie, nie jest zainteresowany.
Naprawdę?
No to... Ja nie mogłam wytrzymać, żeby ci powiedzieć, ale wytrzymałam, jesteś ze mnie dumny.
Oj. No. A kiedy zrobiłaś?
Ten jest z dzisiaj rana, bo <laughs> opowiem ci historię robienia testu. Chłopciu, Chmurku.
Ojejku.
Nieźle, co?
No.
Ja jestem trochę w szoku.
Chodź, Chłopciu.
Chłopcia wiedział, bo ja chłopciowi powiedziałam wczoraj.
Siostrzyczka będzie.
Ojejku. Albo braciszek.
A my?
Zrobiłam sobie pierwszy test w czwartek. Na tych paskach takich tanich.
Czwartek. No.
I yy, patrzę, bo tam trzy minuty niby test wychodzi i nic mi nie wychodzi. Yy, ale poczekałam, bo pamiętałam, że w zeszłym roku... No co się stało się? Że w zeszłym roku yy, do kosza przecież sięgałam i patrzyłam, że tam był pozytywny test.
Po, ty, po dwóch dniach wyszło, tak.
No i patrzę, jest jakaś cienka linia. No i zaczęłam czytać w internecie, czy te testy tak wychodzą jakoś później ludziom. To zaczęłam, to wyczytałam, że jest coś takiego, co się nazywa Evap line, czyli evaporation line. I to znaczy, że jak już test wyschnie, to ten barwnik, który jak jest pozytywny, to on jakoś tam przez to, że schnie, to przechodzi do góry. I że to czasami wychodzi jako false positive.
A.
No więc byłam yy, już taka, o no dobra, no więc wczoraj znowu zrobiłam ten test. I znowu mi wyszło to samo, taka linia i mówię, dobra, to zrobię taki, co mówi pregnant albo non-pregnant.
I nic mi nie powiedziała?
Nie, w ogóle nie mogłam wytrzymać, ale wytrzymałam. No i potem y, wzięłam ten, co mówi pregnant, non-pregnant. I on ma taki licznik, takie cztery, ym, ne, y, kwadraciki, które tak, wiesz, pulsują i to czas mierzy. No i mierzy, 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 wszystko nagrywam, bo chciałam mieć nagrane. I nagle blank. Pusty ekran. I czytam, co to znaczy. I to znaczy nic. To tam jest napisane, że zadzwoń na jakiś tam Clear Blue Helpline, coś tam, coś tam, mówię, super. To teraz już nie mam żadnego testu innego oprócz tych <laughs> oprócz tych tanich owulacyjnych, które wychodzą albo Evapline, albo nie wiadomo co.
Tak.
No więc wczoraj zmyśliłam, że pojadę do Questi po borówki, to pojechałam i tak tam kupiłam jakieś rzeczy i kupiłam te normalne testy ciążowe, to ostatnio też ten dobrze wyszedł. I nie chciałam go wczoraj robić, no bo wieczorem już było.
Yeah. First response. No.
I dzisiaj rano go szybko zrobiłam, przez to, że wstałam wcześniej do pracy. I wyszedł.
Będzie maluszek, będziesz miał maluszka do zabawy. Będziesz się zajmował, chłopciu? Będziesz pomagał? No jaka, że będę.
Nie?
Nie, nie, a on zje moje borówki, ten maluszek. Nie, będziecie mieli swoje borówki.
Na początku nic nie zje.
Ty będziesz miał swoje, a siostrzyczka będzie miała swoje.
Albo braciszek najpierw trzeba być.
O, kochana żono.
Mężu, ale ja jestem w szoku, ja nie wiem, co teraz będzie.
No co będzie? Taki drugi będzie biegał. Cześć, tu mówi tata. Hej, cześć. Miło cię poznać. A to jest Hubert. Hubert, teraz ty gadaj. Halo, mówi się cześć.
Gdzie te zakrzyki? Gdzie te zakrzyki?
O mamę teraz trzeba dbać, Hubert, a nie jej krzyczeć, wiesz? Ty, ty, cwaniak, podziel się chrupkiem.
Więc mój niecny plan się powiódł idealnie, dlatego że Kamil się nic nie domyślił.
Ja myślałem, że to był prezent dla Hubcia, bo zobaczyłeś, że Aga przysłała karton i chciałaś mu też zrobić spóźniony prezent urodzinowy, bo dostał parę rzeczy, ale nie dostał tak w kartoniku, że mógł rozpakować. Więc byłem przekonany, że to ty tam zrobiłaś. Nawet samo to, że użyłaś folii bąbelkowej z prezentu od Agi, yy, to to skojarzyłem, bo ja rozpakowywałem tamto, więc poznałem tam, ale myślałem, że tam coś dla Hubcia będzie.
To mój mąż tylko takie detale pamięta, jaka folia bąbelkowa gdzie była.
Że tam buźki będzie.
To było.
A tam coś innego było schowane. Ej, ty, podziel się chrupkiem. Masz jeszcze chrupka? To daj chrupka, cwaniak. Cwaniak.
Ui.
Cwaniak, chrupka daj.
Ui.
<laughs>
Ui. Ui.
Ty, cwaniak, gdzie masz chrupka? Daj chrupka.
Ale nic się nie domyślałeś, że ja sama ten test jakoś robiłam albo coś takiego, że to już był czas?
Nie, no przecież nie widziałem. Nie.
To ty myślałeś, myślałeś, że jest za wcześnie jeszcze, czy co?
Może za wcześnie.
Aha.
To poczekamy.
Aha, ale poczekamy z testem, czy z czym?
No z testem.
Aha. Tata chciał czekać z testem, ale mama go przechytrzyła.
A bo byliśmy przez ostatni tydzień trochę rozproszeni, bo mieliśmy gości.
Ale ja Hubciowi powiedziałam w sekrecie w środę, jak mi wyszedł pierwszy raz ten test, taki to nie byłam pewna.
A Hubert nic nie wygadał.
No, Hubert nic nie wygadał.
Tak trzymał sekret, nic. Nawet nie, nawet nie mrugnął. To będzie dobry.
<laughs> No.
Nie tak jak mama, umie. Chociaż teraz ci się udało.
No, raz mi w życiu wyszło trzymanie sekretu.
Udało. Hubert będzie dobrze sekrety trzymał. Po tacie.
No więc nasza druga dzidzia jest w drodze. Termin mam na siódmego czerwca. E, Jeszcze połowa ciąży przed nami. E, Jeżeli jesteście zainteresowane takimi ciążowymi i mamuśkowymi tematami, to zapraszam Was ponownie na mój kanał. A tymczasem komentujcie, czy Wam udało się wytrzymać i kogoś zaskoczyć informacją o tym, że jesteście w ciąży. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za odwiedziny i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!